Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony oczywiście Chmielu, a to jest, jak widzicie, prawilne uchmielenie, trochę z lekkim wyprzedzeniem, troszeczkę wcześniej, ale jest do tego kilka dobrych powodów. Jak widzicie, aktualny obraz jest nagrywany z nowego sprzętu, siedzę w okularach, nie wiem czemu, ale ogółem rzecz biorąc mogę siedzieć w okularach, jakoś tak y, jest lepiej dla mnie, także y, dzisiaj dużo rzeczy do omówienia. Po pierwsze, najważniejsze, yy, ważna liczba na kanale ostatnim czasem wybiła w ogóle tak znienacka, nawet powiem wam szczerze, nie spodziewałem się tego jakoś mega. Yy, w ogóle zgubiłem się w tej liczbie subskrypcji, subskrypcji całkowicie, ale na kanale właściwie wybiło dziesięć tysięcy subskrypcji, jest już nas dziesięć tysięcy, jestem naprawdę, powiem wam szczerze, w szoku. Yy, Naprawdę dziękuję wam za to serdecznie. dziesięć tysięcy subskrypcji to jest siła. Mam odnośnie dalszej, dalszego rozwoju na YouTubie naprawdę duże plany. Dużo, dużo planuję, dużo żeby się działo i dużo się będzie działo, to jest najważniejsze. Do tego pomoże mi na pewno nowy sprzęcik, który sobie zakupiłem, e, którym oczywiście to nagrywam. D S C R X sto Mark trzy to jest to, powiem wam szczerze, że naprawdę zajebiście mi się z tym sprzętem pracuje, zajebiście jest naprawdę godny i mam też kilka właśnie pomysłów mniej lub bardziej ważnych na YouTubie do zrobienia, zrealizowania i pokazania wam, to też jest ważna opcja, no, już mówiłem o wielu rzeczach, ale no tak jak mówię, dziesięć tysięcy subskrypcji, no to już jest, jest już coś, no nie jest to, e, że tak powiem, mała liczba, także za to wam serdecznie dziękuję. E, i chciałbym was też jeszcze z jednej rzeczy przeprosić, bo e, wiem, że to tak wyszło w sumie z niczego, bo przez jakiś ostatni czas, przez bodajże tydzień nie działo się nic na kanale, dosłownie nic, a nic. Było to spowodowane tym, że po prostu byłem trochę zajęty, wiecie, ten natłok świąteczny daje w kość i w ogóle przygotowania do świąt jest masakra. No i powiem wam szczerze, że też nagranie jakoś nie miałem specjalnie czasu, więc musicie mi to wybaczyć. Wyszło jak wyszło, no nie miałem jak po prostu wam co wrzucić. Zajęty byłem cały czas praktycznie, już o tym was informowałem na fejsie i w ogóle też jakoś chęci do YouTube'a nie miałem, żeby coś ponagrywać, no coś całkiem mi tak, że tak powiem, te święta dają po kościach ostatnim czasem, no ale e, też jak mówiłem we wcześniejszym prawilnym uchmieleniu, e, na święta właściwie na święta właściwie e, z, będzie się działo, znaczy w grudniu ogółem rzecz biorąc będzie się działo troszeczkę mniej rzeczy aniżeli w normalnych miesiącach. E, także, także właśnie musicie mi wybaczyć tą przerwę. Już normalnie wracamy na kanale, już mam wiele gier do grania, już wam mogę nawet pokazać co nieco. Sunset Overdrive, Far Cry cztery na kanale oczywiście, e, Little Big Planet, które dostałem od Sony. O kurwa, nie wiem, chyba może to tak wam pokażę. O, Little Big Planet od Sony to jest, to jest moc. E, To będę ogrywał. E, Halo, oczywiście Halo Master Chief Collection, bardzo ważna gierka. Mam też Drive Cluba, promkę. Też wam może coś pokażę z Drive Cluba. No i w sumie chyba to tyle mam z gierek takich, ale jeszcze do serii zaraz przejdziemy. W każdym razie z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji na kanale już niedługo, powiem wam szczerze, że jeszcze nie dzisiaj, jeszcze bodajże może nawet nie w grudniu, ale e, muszę się do tego przygotować. Pojawi się konkurs, trochę bardziej złożony konkurs, w którym, tak jak mówiłem, będzie do wygrania kod na P S Plusa na trzy miesiące, e, The Evil Within na P C ta i co tam jeszcze było? Chyba Alan Wake na P C ta też. Alan Wake na P C ta. Ja mam szafkę otwartą, nie wiem czemu w ogóle. E, także troszeczkę rzeczy będzie do powygrywania. Ja ten konkurs muszę doszlifować pod względem technicznym i on się pojawi na kanale już na pewno na dniach, także o tym e, nie musicie się martwić. On na sto procent będzie na kanale. Tak jak mówię, e, teraz wszystko jest nagrywane nowym sprzętem, więc jakość może być dużo, znaczy może być, jest na sto procent dużo lepsza. E, Co do jakości audio, to póki co nagrywane to jest prosto z kamerki, natomiast, znaczy prosto z aparatu, natomiast audio ja mam, wykupiłem na... Kupiłem sobie, może okulary ściągnę, o, będzie lepiej. Haha, damn, teraz widzę siebie dużo lepiej w ekranie, bo patrzę się cały czas na ekran, jak kwadracik mi lata. Kupiłem sobie dyktafon oddzielny do nagrywania audio, także audio będzie nagrywane mm, tym dyktafonem. Póki co jest jeszcze z aparatu, bo chcę zobaczyć, jak dokładnie wychodzi jakość aparatu. Huhu. I no i co? Mam nadzieję, że wam jakość się filmów spodoba od tego czasu. E, też na kanale będą się pojawiały te szczere recenzje, o których mówiłem. Szczerze, będzie agresywnie bardzo i to będzie dobry projekt na pewno na kanale, który wam mogę zapowiedzieć. Druga, ale raczej trzecia, ale raczej któraś sprawa, to oczywiście, tak jak mówiłem o tych aktualnych seriach. Wróćmy do tematu tego, co się dzieje na kanale, co się będzie działo i co będzie się działo. Tak, trzy rzeczy. A, po pierwsze, kończymy The Evil Within, trzeba tą grę skończyć. Ja już mam ją dawno, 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 dawno nagraną. Yy, tylko że odnośnie wrzucania odcinków było jak było, no i tak średnio było w sumie. Ale tak jak mówię, będę ją kończył, już jedziemy z nią agresywnie, trzeba ją skończyć. Następnie Far Cry cztery, Far Cry cztery, Far Cry cztery też trzeba skończyć, bo pierdolę się z tą grą też tak troszeczkę zbyt długo. E, dalej patrzę na serię, co my tam mamy? Czekajcie, jakieś serie wiem, że zatrzymałem chyba nawet. O, chyba Sunset Overdrive też, Sunset będzie, to już trzecia gierka. Dragon Age Inkwizycja, coś pewnie się jeszcze z niego pokażę, bo ja mam tam jeszcze kilka godzin do grania na Xboxie w wersji testowej. O, następnie, o Jezu, zaraz mi palców braknie, braknie jednej ręki. O, następnie mamy o, ho, ho.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Coś jeszcze mieliśmy? Cholera jasna, już mi się całkiem z głowy to wypadło. Tyle tych serii. Właśnie, Shadow of Mordor. Shadow of Mordor kończymy też o Shadow of Mordor. E, czyli już jest pięć serii, które będą aktualnie tak kończone na kanale. Będę cisnął z nimi, muszę je skończyć i w ogóle. Później jest Forza Horizon, to już sześć gierek. E, Forza Horizon dwa też będzie kończona przeze mnie. No i Destiny z Jankielem, to tak patrzę tutaj w filmach aktualnie. Destiny z Jankielem też będzie na kanale. E, natomiast Destiny z Jankielem będzie trochę w słabej częstotliwości z racji na to, że Jankiel aktualnie nie ma za bardzo czasu na nagranie czegoś, czegoś agresywnego. No, także, także tak, tak to wypada póki co. Mm. Jeszcze mam Halo Master Chief Collection, na razie gramy w jedynkę Halo, to tutaj sobie Master Chief Collection, tak jak mówiłem, spokojnie będziemy ogrywać później. E, Drive Club, Drive Club pewnie z Drive Cluba się coś pojawi, otrzymałem wreszcie Drive Cluba, wreszcie, znaczy nie wreszcie. Dziękuję bardzo serdecznie pani Monice, jeżeli to ogląda, znaczy Monice. <laughs> Monice, pani Monice. <laughs> E, ale w każdym razie Monika, dzięki serdeczne za to, że dostałem tego Drive Cluba. E, Halo będzie. Kurwa, tyle tych gier. Little Big Planet trójeczka. Napiszcie, czy chcecie coś zobaczyć z Little Big Planet, bo w sumie gierka jest kotna, ja sobie w nią ogrywam z bratem, sobie ogrywam Little Big Planet, ale jakbyście chcieli coś zobaczyć z Little Big Planet, to możecie napisać. No i w sumie to tyle mam z tych nowszych gierek na pod ręką. O, no i coś jeszcze będzie na kanale aktualnie, nie wiem, powiem wam szczerze, to cholera jasna, tyle tego jest, że w każdym razie serię będę starał się wszystkie pokończyć. Jakbyście chcieli coś zobaczyć albo o czymś bym zapomniał, to napiszcie mi oczywiście w komentarzu pod filmem o jakiejś serii, którą może odpuściłem, a zapomniałem, wypadła mi całkiem z głowy, bo to też jest możliwe. Eee, ale skończymy je wszystkie, na pewno skończymy je, będziemy z nimi trochę cisnąć. Jeszcze mamy czasu, bo praktycznie do najbliższej premiery w styczniu, bo to jest ogółem prawilne uchmielenie na styczeń, już takie wcześniejsze troszeczkę, gdyż chciałem wam poinformowa-, chciałem was poinformować o tej przerwie głównie, że była ona spowodowana niestety tym, że tak jak mówię, byłem troszeczkę zajęty, nie chciałem się też nic wrzucać jakoś specjalnie na YouTube, nic nie, nic nie nagrywałem. Ale w styczniu też jak patrzę na premiery, to w sumie oprócz Dying Light nie wychodzi nic innego, także Dying Light to będzie jedyna premiera styczniowa, którą jakąś tam ogram, także e, następne prawilne uchmielenie pojawi się dopiero we, e, w lutym. Tak, w lutym, myślę, jakoś początkiem lutego. O, także serię już myślę, że sobie odpuścimy. I następna mniej lub ważna sprawa to to, że powraca A and A. Dokładnie tak. Pytania do A and A zapodawajcie w komentarzu pod tym filmem. Do, myślę, kilku dni pojawi się pierwszy odcinek, no może nawet do tygodnia. Pierwszy odcinek A and A. Napiszcie oczywiście w komentarzach swoje pytania do mnie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Następnie też ważna sprawa właśnie, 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 Tak. Wbijajcie na Instagrama, link jest w opisie, pamiętajcie, bo na Instagramie się czasami fajne rzeczy pojawiają, także instujcie, instagramujcie, followujcie i w ogóle na Instagramie link jest w opisie. No i w sumie chyba to by było na tyle w tym takim szybkim, nie szybkim info vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście też chciałbym Wam życzyć zdrowych, co najważniejsze, w gronie rodzinnych spędzonych świąt Bożego Narodzenia. Pamiętajcie, to są, to jest Boże Narodzenie. Boże Narodzenie to jest bardzo ważne święto. Idźcie po prostu, olejcie wszystko. Ja, ja na swego czasu w ogóle powiem tak, na święta nie będzie się na kanale nic pojawiało, nic, w ogóle nic nie będzie na kanale w święta, z racji na to, że pamiętajcie, święta się spędza z rodziną. Ja na ten czas w ogóle odcinam się od komputera, idę po prostu e, spędzić je w gronie rodzinnym, bo to jest najważniejsze. Pamiętajcie, to jest najważniejsze, żeby swe, spędzić swe święta z rodziną. No i żeby były one radosne i żebyście wrócili po świętach zajebiści i na pełnej pompie będziemy działać na YouTubie. Dalszy rok dwa tysiące piętnasty zapowiada się naprawdę kozacko pod względem gamingu, ale nie tylko pod względem tego kanału, też się zapowiada kozacko i będzie kozacko, to jest najważniejsze. No i bawcie się w Sylwestra, też się bawcie konkretnie, na pełnej pompie trzeba się bawić. A tymczasem ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie oczywiście i no i wesołych świąt. Yo! <laughs> To by było na tyle, ja się z wami żegnam i cześć wam wszystkim.